Wczoraj byliśmy kwiatami, bezdomnymi włóczęgami. Dzisiaj nikt już nas nie pozna, stara wiara mina groźna.
Szanowni Państwo, uczniowie szkół, przychodzimy każdego roku na cmentarz wojenny w rocznicę, jak już pani wspomniała naczelnik, wyzwolenia Sieradza spod okupacji niemieckiej. Składamy kwiaty, oddajemy hołd poległym żołnierzom polskim we wrześniu broniących naszej ziemi sieradzkiej, broniącej niepodległości Polski przed agresją niemiecką i żołnierzom Armii Radzieckiej, która wyzwalając nas straciła ponad czterystu żołnierzy. W okolicach Wielunia i Sieradza łącznie zginęło osiemset sześćdziesiąt siedem żołnierzy Armii Radzieckiej. Pamiętamy także, że w czasie walk o Sieradz zginęli mieszkańcy Sieradza. Zniszczono także część miasta. Ale w styczniu w czterdziestym piątym roku trwała jeszcze wojna, która zakończyła się ósmego maja w czterdziestym piątym roku kapitulacją Niemiec, a drugiego września kapitulacją Japonii. Była to najstraszliwsza wojna spośród tysiąc trzysta pięćdziesiąt wojen, jakie ludzkość przeżyła. Przytoczę słowa Hitlera do dowódców Wehrmachtu w przeddzień agresji na Polskę. Idźcie i zabijajcie. Zwycięzca nie będzie sądzony. I szli i mordowali. W okręgu sieradzkim zniszczyli Wieluń, Złoczew, Działoszyn, spalili dwadzieścia sześć wsi, zabili trzysta pięćdziesiąt ludzi. Wyzwalanie każdego skrawka polskiej ziemi to ocalenie od śmierci tysiące istnień ludzkich, obozowiczów, więzień, ludzi rozstrzeliwanych na ulicach. Wówczas największym wrogiem ludzkości był faszyzm, a w Europie hitlerowskie Niemcy. Hitler w doktrynie idealistycznej zaplanował biologiczną zagładę narodów słowiańskich. Polska była pierwsza.
Finalnym takim wysiłkiem w pokonaniu niemieckiej potęgi militarnej była kampania zimowo-wiosenna w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Armii Radzieckiej przy udziale naszej polskiej armii. Wyzwalając nasz kraj, życie oddało dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy polskich, sześćset tysięcy żołnierzy radzieckich. Wspólna walka z armią radziecką naszej armii nie zamazuje faktów historii, już negatywnych skutków, jakie miały miejsce w przeszłości. Czas szybko upływa. Do społeczny, do społeczności wchodzą nowe roczniki, ale wiedza o przeszłości wojennej jest niewielka. W czasie wojny walczyło, i tu jest rozbieżność, około dwóch milionów polskich żołnierzy. Zginęło sto dwadzieścia tysięcy. Nie należy wytwarzać psychozy strachu, ale utrwalanie pamięci społeczności powinno trwać. Przypominając tamten okres, spełniamy swój żołnierski obowiązek, gdyż faszyści i faszyzm niemiecki, nacjonalizm Bandery niósł wrogość do innych narodów i nienawiść, niósł w ogóle śmierć. Szanujmy więc poległych żołnierzy, zginęli oni na naszej sieradzkiej ziemi. Niech spoczywają w spokoju. Dziękuję.